Hej! Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Ja dzisiaj jestem przy organach, ale nie o tym. Eee, głównie chodzi mi o to, że dzisiaj będziecie mieli fantastyczny odcinek z pewnego instrumentu, który miałem okazję obejrzeć w trakcie, gdy byłem na wakacjach. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, także zostawcie łapkę w górę. Możecie zostawić subskrypcję, chociaż oczywiście nie jest to obowiązkowe. Po prostu tymi wszystkimi takimi małymi gestami dajecie nam znać, że chcecie. I motywujecie nas do dalszej pracy. Także co, moi drodzy. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, instrument yy, dość wyjątkowy. <clears throat> Co ciekawe, jeżeli tu spojrzycie, jak, jest, jak wygląda kontuar, to on jest dosyć podobny do kontuaru na przykład, który mieliśmy okazję widzieć w Kaliszu. Nie było niestety z tego filmu, ale jest bardzo podobny, ponieważ jest to instrument Jana Drozdowicza z Poznania, on chyba był. Instrument Jana Drozdowicza pochodzi z dwa tysiące piątego roku, w sierpniu bodajże, jak dobrze pamiętam, była inauguracja. Elektropneumatyk, widać jak ten instrument wygląda od boku. Mamy bardzo ładne posrebrzane piszczałki. No, no zaraz, zaraz zobaczymy, jak, jak, to, jak to sobie radzi w praniu, czy, czy gniecie, czy nie. Posłuchajmy tylko, jak brzmi dmuchawa. Zdrowo. Do mszy nie zostało dużo czasu. Jak pewnie już zwróciliście uwagę, jest to elektropneumatyk, także ja tu klikam sobie na klawiaturze, tam w środku w instrumencie wszystko słychać. Mamy jedną wolną kombinację, osiemnaście głosów, z czego dwa supry, ale to są supry yy, działające jako kople po prostu manuał do manuału. Yy, są tu dwa języki, także będzie co posłuchać. Na pedał nie zwracajcie uwagi, bo tam syf jest pod pedałem trochę. Mamy jeszcze kombinacje już, które są, yy, kombinacje, które już są tutaj wbudowane do instrumentu, zaprogramowane wcześniej, czyli jest to piano, mezzo forte, forte i tutti. Yy, tak myślę, że normalnie. Pryncypał osiem, proszę bardzo. Ja sobie jeszcze kopla pierwszego do pedału włączę.
Pryncypał osiem, śliczny głos, polecimy sobie oczywiście piramidkami. Nie wiem, czy to słychać w kamerze, ale ten instrument, te głosy mają bardzo ładne zadęcie. Jak to mówił kolega Konrad, zadęcie. Oktawa dwa z pryncypałem osiem, proszę bardzo. Do tego dochodzi super oktawa dwa, która jest generalnie bardzo podobna do reszty głosów pryncypałowych, także nie stroi. No i włączymy sobie pleno e, instrumentu, bo jest jeszcze mikstura e, trzy do cztery chórowa, proszę bardzo. E, na żywo myślałem, że to będzie bardziej barokowe, e, ponieważ jest tu fagot szesnaście, który jest głosem takim dość charakterystycznym dla baroku. No ale nie jest pleno barokowe, jest takie po prostu pleno. To było pleno. Teraz lecimy głosy fletowe. Eee, Rur flutę osiem, czyli flet rurowy ośmiostopowy, po prostu.
Flet rurowy osiem jest dosyć podobny do takiego jednego burdonu ośmiostopowego, który chyba pokazywaliśmy, ale tego nie jestem pewien, także nie dam sobie ręki uciąć. E, mamy jeszcze kopelflet czterostopowy, łączymy sobie go z rurfletem, oczywiście. No. Lecimy drugi manuał, bo tu już, a jeszcze tutti pierwszego manuału, czyli cały pierwszy manuał sobie włączymy, proszę bardzo. Dobra, lecimy drugi manuał. Mamy dulcjan ośmiostopowy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Teraz zrobimy sobie yy, flet ośmiostopowy, po prostu.
Dobra. Pryncypał czterostopowy z dulcjanem. Ok. Flet ośmiostopowy z rurflute czterostopowy. Mieliśmy jeszcze rurflet ośmiostopowy w pierwszym manuale. Także zaraz nawet sobie je połączymy ze sobą. Proszę bardzo, obiecałem rurflet z rurfletem osiem. Tak to brzmi. Eee, jeszcze jest Nachthorn dwustopowy, róg nocny. Hmm, niech będzie z pryncypałem i dulcjanem. A. Jeszcze jest sesqualtera. Sprawdźmy to. Dwurzędowa. Możemy sobie jej użyć jako głos solowy e, do solo, którą sobie połączę z dulcjanem i pryncypałem, e, a w pierwszym manuale sobie wrzucę rurflet i... Mm, dobra, sam rurflet zostawimy. Mm, Okej. Mm.
Jeszcze jest język w drugim manuale. Jeden jest to trąbka harmoniczna, ośmiostopowa. Też można jej użyć jako głos solowy, ale ona bardzo ładnie nam wypełni później tutti w tym instrumencie. Jak dla mnie delikatnie jest za silna, ale to zależy kto jak lubi. Dobrze. Przejdźmy sobie do pedału. Subbas szesnaście, ale nagrywaj mnie tu więcej, a nie sobie latasz z tą kamerą po kościele, jakby nie wiem. Subbas szesnastostopowy w pedale, proszę bardzo. Jest dosyć silny jak na ten instrument, to naprawdę trzeba przyznać. Pryncypał bas ośmiostopowy. Z subbasem. Gedakt osiem. I jeszcze jest chorał bas czterostopowy, to sobie go połączymy z pryncypałem ośmiostopowym, e, pryncypał basem. No i drugi głos językowy, fagot szesnaście, e, który jest bardzo silnym głosem. Niestety nie, nie wszystko działa, nie wiem co się stało. W instrumencie może coś wpadło, a może po prostu elektromagnes nie działa.
No i C nie działa. No dobrze, cały pedał sobie włączmy. Instrument daje radę, nie? <clears throat> Yy, chyba trzeba zagrać coś mszalnego, bo to w ogóle tak idealnie tu sobie włączymy. Proszę bardzo, tu tę oktawkę, tu to, tu tak. Ja to zrobię. O, drugiego pierwszego. Co zagrać? Może być Pójdź do Jezusa w F-dur? Ale ciszej tam proszę. Czekaj, ja sobie tutaj to... Dobra.
No dobra, stąd mamy to. Teraz czas włączyć tutti. Yy, baranki młode. <laughs> Może włączymy tutti, a może jeszcze piano tutaj i zobaczymy tę kombinację. Mezzo forte, forte i tutti. Baranki młode. To było tutti. <laughs> Z takich ciekawostek tutaj jeszcze jest jedna rzecz. Eee, z takich ciekawostek to jest wyłącznik głosów językowych, który jest pistonem w pedale. Proszę tutaj zobaczcie, to jest piston. Eee, tu.
Wyłączyły się głosy językowe. Także bardzo przydatna sprawa. Halo? Dobra. No to cóż, moi drodzy. E, instrument, no jak wiadomo, dość ciekawy, koncertowy. Tu mamy kontuar. Tutaj jest, o, proszę bardzo, tabliczka związana y, z ludźmi, którzy sfinansowali ten instrument. Tutaj mamy trakturę. E, są, jak to się mówi, no, e, rurki od traktury pneumatycznej. Tu nad nami wiatrownice, jeszcze więcej elektromagnesów. Przy czym, jak zauważyliście, tutaj mamy, co ciekawe, trzy yy, niewielkie miechy. Każdy jest od innego manuału. Czy tutaj taka ciekawostka, subas, który jest naprawdę bardzo duży. W porównaniu to jest, to jest moja ręka. Subas jest, o proszę. Nie będziemy wchodzić na górę, bo tam nie będziemy wchodzić na górę, bo tam mało miejsca jest. A już do mszy się szykujemy. No. Zapomniałem wspomnieć o konkursie, który oczywiście nadal trwa, e, czyli e, jeżeli wbijecie tysiąc subskrypcji, to będziecie mogli zdobyć piszczałkę, która jest podpisana przez większość organistów, z którymi współpracujemy, także moi drodzy, warto. Tysiąc subskrypcji i jest piszczałka wasza. Także co? Moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Życzę wam miłego dnia, miłego pobytu. Nie wiem, gdzie tam jesteście, w toalecie, w łóżku, gdziekolwiek. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!